I nastał wasz koniec. Niech nic nie przetrwa!
Moi drodzy, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Kolejna aktualizacja przed nami i na mapie w halloweenowym evencie pojawia się nowy boss i nazywa się on Opiekun. Jest opiekunem ubocza, jest opiekunem potworów ubocza. Jak go znaleźć? Właśnie po to powstaje ten materiał. Zanim wam pokażę, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja pod filmem, a jeżeli zamierzasz coś kupić w sklepie Fortnite, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli wpiszesz kod kompulsator. Zajrzyj także do opisu pod filmem, bo tam mnóstwo ciekawych linków dla ciebie przygotowałem. A teraz spójrz jeszcze na jakże epicko przygotowany bus bojowy w stylu halloweenowym przez Fortnite. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Wchodzimy sobie na mapę i teraz pytanie następujące. Gdzie można znaleźć owego bossa, który pojawia się na mapie, z którego wypadają fajne, legendarne itemki, jeżeli go pokonamy? Owy boss tworzy ubocze, gdy się tylko do niego zbliżymy. Pokażę wam teraz szybciutko na mapie. Zbliżamy sobie mapę i zobaczcie, jest na przykład tutaj. To jest taka, powiedzmy, fasolka. Proszę bardzo, w tym miejscu się przemieszcza. Jeden. W każdym meczu można znaleźć co najmniej kilku. No i teraz poszukajmy kolejnego. Dobra, poszukajmy kolejnego. Następnie podlecimy sobie zobaczyć faktycznie, jak on wygląda. Nie będziemy go pokonywać, bo nie ma teraz na to niestety czasu. Proszę bardzo, tu jest drugi. Proszę bardzo, przybliżamy w tym miejscu. No i lecimy sobie do niego od razu. tysiąc trzysta metrów przed nami. Może uda się go przynajmniej zranić. Bynajmniej spróbujemy. Najpierw trzeba zebrać jakąś broń. W pojedynkę, bez dobrej broni, naprawdę jest ciężko go na dzień dobry powalić. Na pewno trzeba mieć dużo apteczek, bo tam w tym uboczu, które powstanie za chwileczkę, pojawią się także potwory, zombiaki, nie tylko nasz boss. A boss jest silny, ma strasznie dużo H P, więc chwilę nam zajmie, zanim go pokonamy. Oczywiście możemy wyjść z tego ubocza, gdzieś zdobyć lucik i powrócić do niego ponownie, jeżeli nam braknie, i dalej się z nim bić, o ile nas ktoś nie ubiegnie, czyli ktoś za nas go nie dobije. Już, już go słychać dosłownie. Fasolka na minimapie się przemieszcza. Zbieramy sobie lucik szybciutko. Ziemia się trzęsie. On tutaj po prostu jest. O proszę. Jaki piękny item mi się trafił. Sam raz do walki. Zobaczcie, powstało już takie mikro ubocze. I w tym uboczu właśnie znajduje się boss. O proszę. Kurczę, zapowiada się, że będzie chyba dobrze. Dobra, wychodzimy stąd. On chyba już na nas czeka. Zobaczcie. Oto nasz boss. I teraz sobie do niego zespamujemy. Siema stary. Ale unik, zobaczcie, ale mi zrobił unik, nie? Spadaj. Proszę bardzo i bijemy dziada. O kurczę, ale tu mamy świetny item.
Szkoda, że nie widzę, gdzie walę. Kurde, tak blisko było, no. To była po prostu niespodzianka dla mnie. Może mi się go uda ubić, nie wiem, nie jestem pewien. Ale ma strasznie dużo H P jeszcze, więc będzie ciężko, moi drodzy. O, proszę bardzo. On także potrafi zranić, trzeba to mieć na uwadze. Ojejku, jejku, tutaj sobie wroga stworzyłem. Ajajaj, nie za dobrze, nie za dobrze. Jak widzicie, nie jest lekko. Tak więc, moi drodzy, wystarczy na minimapie przyjrzeć się dokładnie i poszukać takiej ruszającej się fasolki. O, proszę bardzo, tutaj sobie wędruje, widzicie? W tym miejscu dokładnie. I tych bossów jest przynajmniej kilka na każdy mecz. Jeżeli zabijecie bossa, to wypadają przeważnie legendarne itemki. To by było na tyle. Życzę udanej zabawy. Trzymajcie się, cześć!